Jakich zmian potrzebuje dziś polski sport w celu wyłaniania i szlifowania talentów sportowych?
Przede wszystkim należy się skupić na odpowiedniej selekcji. Wiadomo, że wyników sportowych już w wieku seniorskim nie będzie bez odpowiedniej selekcji, a właśnie wprowadzony przez Ministerstwo Sportu i Turystyki program Sportowe Talenty, a więc właściwie można powiedzieć badanie dzieci, masowe badanie dzieci w klasach od czterech do ośmiu i w, w szkołach licealnych, spowoduje, że będzie można rzeczywiście na podstawie wskaźników uzyskanych w wyniku przeprowadzonych prób wysiłkowych określić, ocenić poziom sprawności fizycznej, cech motorycznych, siły, szybkości, wytrzymałości, skoczności, a więc tych wskaźników, które mogą być potrzebne po to, żeby ewentualnie kluby sportowe, związki sportowe mogły wybrać te potencjalne osoby, które mogą w przyszłości zdobywać medale Mistrzostw Świata, Igrzysk Olimpijskich. Ale co jeszcze ważne, nie najważniejsze jest wyłonienie talentu, ale później odpowiednie ich szlifowanie, a więc odpowiedni, dobrze wykształceni trenerzy, których my kształcimy w Akademii Wychowania Fizycznego, którzy będą potrafili dostosować odpowiednią intensywność wysiłku do wieku rozwojowego i co jeszcze bardzo istotne, musimy zaprzestać walki o wyniki sportowe w wieku dziecięcym. Dzieci mają wygrywać nie wtedy, kiedy są jeszcze dziećmi, wtedy się mają bawić, mają ten sport polubić, a dopiero w wieku seniorskim mają zdobywać medale, a więc zbyt duże intensywności, które powodują szybkie, szybki wzrost zdolności wysiłkowych, niestety później się nie sprawdzają, dzieci są przetrenowane, zniechęcone do sportu, odchodzą ze sportu i w ten sposób tracimy te talenty, które wyłoniliśmy na początku. A więc cały system polskiego sportu musi się zmienić.